Pytają, co się stało twojemu mężowi? <laughs> Nieźle go pokręciło. Dobry wieczór.
Wojtek Wrocław. A ja mam pytanie, bo tam usłyszałem, że Maciak jak prawie jak Macijak. To tak mówiliście, bo nie usłyszałem.
Nie. To zbieg okoliczności, podobieństwo do nazwisk przypadkowe.
Badziak, Maciak.
Nie, my mówimy o tym facecie.
Maciak, ten z Niemiec, te ło.
Matias
Macijak.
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 Macijak. A co? Ktoś się skarży?
Nie, nie, ja tylko po prostu <laughs> ja się uczę.
<laughs> A uczysz się. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Byłem w Brzegu Dolnym.
Mm.
Znaczy to nie jest tajna informacja, więc myślę, że mogę powiedzieć, przecież wiadomo, że Brzeg Dolny Rokita jest sprzedany w 95 roku, była prywatyzacja.
No pewnie.
90% akcji to należy do Niemiec. Ja sobie myślę, ja pierdolę, przecież tam tyle samochodów podjeżdża, to są artykuły potrzebne, sprzedawane, kupowane przez rolników i innych.
Poliku.
Mhm.
I po prostu nie są sprzedawane przez Polaków. To jest po prostu, to jest, jak to się stało?
No Wojtek, a zadam ci pytanie. A prąd? Produkujemy prąd, a sprzedają nam go Niemcy.
Czyli cały czas zachodzi proces rewolucji.
O, nam chyba więcej Szwedzi sprzedają prądu.
A nie, bo ja nawiązuję tutaj do przedmówcy, Paweł, tak?
Maciek, Maciek.
Maciek. Pozdrawiam serdecznie Maćka. Natomiast no, bo dla mnie, powiem wam tak, w swoim tam rozwoju świadomości od 2015 roku pierwszym guru był Grzegorz Braun. Nauczyłem się od niego bardzo dużo. Te filmy, które zrobił od Lenina do Putina na portalu AHA, którego już nie ma, kupowałem i byłem zafascynowany. No później się pojawiły lepsze osoby, trochę go odtrąciłem, Michalkiewicz, Korwin, po kolei tam inne. No i na dzień dzisiejszy stanąłem tak naprawdę na już nieżyjącym i niezapomnianym Krzysztofie Karoniu. Po prostu mózg niesamowity, człowiek, który przeprowadził debaty z Braunem, z Korwinem, z Michalkiewiczem. Uważam, że ich pozamiatał, jeżeli chodzi.
Mhm. Wojciech, ja tak tylko króciutko w tej chwili o tym dyskutowaliśmy. W tej chwili produkujemy więcej energii elektrycznej niż jej potrzebujemy.
To dlaczego jest taka droga?
I sprzedajemy ją głównie, ale nadmiar jaki mamy to jest 400, czyli sprzedajemy ją na Ukrainę i trochę do Słowacji.
Sprzedajemy na Ukrainę, <laughs> nie rozśmieszaj mnie. <laughs> Tylko że oni nie płacą.
Natomiast uważaj, dostajemy energię z Litwy i ze Szwecji i z Niemiec i tą energię odsyłamy do Czech i do Słowacji. Widzisz?
Bo w naszym imieniu handlują ludzie, którzy albo nie są nauczeni, albo nie są nasi.
Obcy, obcy, obcy.
I dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Ja wrócę do Karonia i do jego debat, bo są genialne. Na przykład on przeprowadził debatę z traderami, z ludźmi, którzy zarabiają na giełdzie. Przez godzinę robił definicję, nazywał pewne rzeczy, tak jak tutaj była nazywana rewolucja, kontrrewolucja, a przez 3 godziny po prostu ich rozjeżdżał, nazywając ich złodziejami, oszustami, którzy po prostu poprzez układy giełdowe i poprzez rzeczy giełdowe no, na spekulacji zarabiają. Naprawdę mózg niesamowity, jeżeli chodzi o Karonia. Później, bo taki był Zaorski, on tam ma swoją metę na Warszawie w jakimś takim budynku, apartament za 50 milionów wystawił, 50 milionów złotych. No i sytuacja jest taka, że on go rozjechał, później Zaorski przyszykował na niego niby pułapkę i więcej osób do debaty, ale to było widać, że to było po Karoniu i on zresztą to powiedział. Facet najpierw konstruował, czy odwoływał się do definicji, nazywał rzeczy po imieniu, bo z tego, co ja widzę, to ta rewolucja zachodzi od 30 lat, a kontrrewolucja to jest tak naprawdę odbicie tego, co się dzieje. No ja się zajmuję branżą rolniczą, jeżdżę po rolnikach i na przykład ta rolniczka, ja ją w 100% rozumiem. Mnóstwo rolniczek, które są potomkami swoich ojców bez braci, czyli są pierworodnymi, zajmującymi się gospodarstwami, chciałaby sobie ułożyć życie, nie mogą, bo nie mogą odjąć rąk od gnoju. I to jest dramat, dlatego że to są naprawdę kobiety po prostu, ja obserwuję na Facebooku wśród znajomych i tak dalej, pracowite, jakieś takie poukładane, natomiast no, to, co robi nam, ja przypomnę, 8 tysięcy ma największe gospodarstwo w Polsce w Kietrzu. Na Ukrainie ma 1 000 000 hektarów. I rzeczywiście tak jest. Mnóstwo tych hektarów jest porejestrowanych na Cyprze. Lane są takie substancje, które są zakazane w Polsce. Jeżeli w Polsce na przykład,
Zakazane są w Unii Europejskiej, już pomijam Polskę.
jeżeli w Polsce zbiera się 4 tony na przykład hektar, 4 tony rzepaku z hektara, to na tych czarnoziemach wysokożyznych zbiera się 2 tony, bo się leje najgorsze gówno, albo się nic nie leje.
Tak.
I wjeżdżają ogromne kombajny.
Co? Jeszcze raz?
Na Ukrainie się 2 tony zbiera z hektara. Mimo że mają czarnoziemy, dlatego, że nie stosuje się albo <laughs> żadnych środków, albo stosuje się najgorsze, jakie można.
I dlatego, że im się po prostu oni mówią, że i tak zbiorą swoje, im mają duże powierzchnie, zaorają, sprzedają, jak nie Afryka, to Polska, jak nie Polska, to Europa.
No o ile ja wiem, mogę się mylić, grunty, tak słynne czarnoziemie na Ukrainie są tak żyzne, że tam obornik, gnojowice wylewa się do lasu, bo spalić sobie roślinność.
Tak.
Nie, to nie ma sensu nawożenia.
Tak. Tak. No jeżeli w Polsce na przykład wylewa się na hektar 50 tysięcy, bo gdzieś tam norma jest około 10, ale wylewa się po 50 tysięcy hektarów, gdzie te knury i te świnie są skarmiane takim dziadostwem. Słuchajcie, byłem na Śląsku, pojechałem tam szkolić jednego handlowca i stałem koło tucz nakładczy, to się tak nazywa, że świnia rośnie 2 razy krócej niż normalnie, tam zamiast pół roku w 3 miesiące. No to ja myślałem, że się pożygam, po prostu taki smród, to było w polu. I
Tak.
te rzeczy są ładowane w świnie, <laughs> później to idzie na paróweczki, na inne rzeczy. Ja tutaj wierzę, że w dużej mierze tam Marcin Bustowski ma rację, bo z nim wielokrotnie na ten temat rozmawiałem, natomiast to są technologie, które przyszły z Holandii, Belgii, Niemiec, Górażdże, no przecież ta firma, która przecież produkowała, co my nie możemy sprzedawać cementu albo nawozów, no to przejęła belgijska firma, Górażdże się nazywa tam Elhoist, no i sprzedają nasze jako pośrednicy, zarabiając najwięcej. Te pieniądze.
Możemy tak, Wojtek, możemy I teraz dochodzimy do... Więc co mamy robić? Mamy robić kontrrewolucję czy rewolucję?
Znaczy ja bardziej widzę, że to jest kontrrewolucja, bo rewolucja na naszych oczach zaszła.
No dobra, to teraz, a jak się ustosunkujesz do zwrotu rewolucja narodowa? Hmm?
Rewolucja narodowa, no to wielu rolników nie rozumie tego, że jak się oderwie, na przykład zadbają o swój interes, a nie będą dbać na przykład o Marcjańska, dobrze mówię tę ulicę? Ta ulica, ta w Warszawie, ta, gdzie protesty są odnośnie podnoszenia czynszu.
Nie, ona jest na placu bankowym, przed urzędem.
Nie, Marywilska, tam coś, tam jest
Marywilska, no.
Ale protesty dzisiaj były na placu bankowym.
siedziba ich firmy. A protesty dziś...
Że rolnicy zajmują się rolnictwem, nie interesując się w ogóle innymi gałęziami. My jesteśmy naczyniami połączonymi. Jeżeli nie nastąpi zrozumienie, że jeżeli ktoś straci jakaś branża, to inna musi za to zapłacić.
No i kłania się Lepper. Wychodzi nam z mgły Lepper i partia Samoobrona, która zagarniała cały problem.
Dokładnie.
Zagarniała cały problem, tak.
Więc jak mówisz o narodową, to ja widzę swoją matkę, która nie rozumie pewnych rzeczy, dlatego że <laughs> co to znaczy narodowo, co to znaczy nacjonalizm polski?
To znaczy, że ja wpłacę w polskim firmom po to, żeby one miały jakiś zysk, żebym ja miał na ZUS i żeby mi było łatwiej. A ja teraz, kurwa, muszę płacić 2000 ZUS-u plus 9% od dochodu i jestem zatopiony. Tak samo jak wiele działalności.
No to jest, słuchaj, to mamy walkę z narodem.
Więc
Więc
tak, dokładnie. No przecież to co, ale to wszystko się odbija, to co mówił Karoń. Edukacja, po prostu oni są tak sprytni, przebiegli, przecież to, co Nowacka wprowadza, wycięcie historii, biologii, geografii, podstawowych rzeczy, a włożenie w to miejsce lewactwa.
za 5 lat będziemy mieli całą armię dzieci, powiedziałem to, które patologię będą uważały za normę i naszą niezgodę na patologię będą traktowały jako wariactwo wapniaków. Wariactwo.
Ale to za tym idzie, bo idą ogromne pieniądze od takich instytucji jak Bill Gates czy Davos i tak dalej. Po prostu są pieniądze wkładane w tę branżę i w taką edukację, żeby spacyfikować. To ostatnio Lucyna Kulińska wystąpiła w Radio Sławian, no tam u Roberta Jamroza, bo ją zaprosił. No i przecież to jest wszystko prawda, że jak się zamiast białka i tych wszystkich składników odzwierzęcych, czyli na przykład jajek i tak dalej, będzie jadło robaki czy inne gówna, to umiera część mózgu, która jest odpowiedzialna za decyzyjność, za protestowanie, za myślenie, za logikę.
Słuchaj, dzisiaj byliśmy w takiej miejscowości odległej od Warszawy, ale nie za daleko. I szliśmy ulicą i rozpoznały nas takie dziewczynki ze szkoły podstawowej i zaczęły się śmiać.
Tak.
No wiesz, patostreamerzy, jaszczur, jaszczur, tak?
Jaszczur, jaszczur.
Ale takie, wiesz, inteligentne te dziewczynki, miejscowość mała, więc nieskażone tym wielkomiejskim sznytem. No wiesz, byliśmy po dobrym obiedzie i podszedłem do nich i mówię, a czego się śmiejecie? A one, aha, rozpoznałyście nas, tak? A one, nie, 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 nie rozpoznałyśmy.
A jedna miała oczy jak 5 złotych.
A jedna miała takie oczy, a Marcin mówi, a czemu masz takie szerokie oczy otwarte? No i wiesz, i tak od słowa do słowa fajna dyskusja się zawiązała, no i oczywiście nie byłbym sobą i pytam, a wy w swojej szkole macie tęczowe piątki? A one, nie, nie mamy. Aha, a czy wasi koledzy malują sobie paznokcie i robią makijaż? Nie, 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 jeszcze nie, dodała jedna, czyli zrozumiałem, że już jest świadoma, jeszcze nie.
Tak. Tak.
A ja mówię tak, a jeżeli to będą robić, będziecie się na to zgadzać?
Tak.
I cisza zapadła.
No bo co teraz powiedzieć, nie?
Bo co powiedzieć? One nie wiedzą, co mają powiedzieć. Ja mówię, to nie zgadzajcie się na to. Gońć.
Dlatego Tak, dlatego ja odwołuję się do Karonia, dlatego że on po prostu pokazywał sprawę istotę edukacji. On był u tego pastora, jak on się nazywa, ten z Lublina.
Wiemy.
Nie wiem, wiemy, ale nie wymienimy tego nazwiska. Wybacz, wybacz.
I był na debacie.
Chuj coś tam, tak?
Kurwa, naprawdę to wielki zaszczyt kopnął Karonia, no. Mhm.
Był na debacie, nawet nie przyszedł na tą debatę, tylko wysłał swoje piesków. On ich pozamiatał. Po prostu to jest warte odszukania w internecie.
Nie,
Pozamiatał ich.
ja bym trzech zapakował geniuszy, trzech geniuszy bym zapakował. Kurwę normandzką, rozumiesz, guru z Włocławka i pastora z Lublina i wystrzelił na Marsa.
Przestań, jeszcze by dzieci z tego były.
<laughs> Słuchaj, ale ty, skończę ci z tymi dziewczynkami, uważaj, bo to było bardzo ważne.
Tylko ty mówisz o rozwiązaniu. Tylko ty mówisz. A no.
Mówię tak, nie godźcie się na to. Wy, dziewczęta, nie możecie się na to zgodzić, bo kto się z wami w przyszłości ożeni, jeśli wszyscy chłopcy się spedalą?
Tak.
No i tak na mnie patrzyły.
Tak.
Ja mówię, jeżeli oni będą, poza tym będą wam wchodzić w waszą przestrzeń, będą wam zabierać sukienki, będą się ustroić, to dopiero będzie niedobrze.
To ja ci powiem, że jednym z punktów Davos walczenia z ludzkością jest zrównanie płci i jeżeli chodzi o męskość, nie pamiętam, jak to zostało dokładnie ujęte, ale chodziło o to, żeby wyciąć po prostu męskość, żeby nie było mężczyzn, żeby jak będą zrównani, to ich nie będzie i żeby po prostu była bezwolność tak zwana.
No. No.
Natomiast odnośnie <laughs> wystrzelenia tych trzech pacjentów w kosmos, <laughs>
Na Marsa, na Marsa. Nie, nie za daleko, na Marsa, tak. No,
no Marsa, to ty mówisz
Ale to byłoby nieekologiczne, nie można zaśmiecać
no i co, no.
kosmosu.
o wykonaniu siłowym, natomiast mi się bardzo podoba to, co Karoń robił, naprawdę krok po kroku. On potrafił wyciągnąć, no jak się nazywa ten wyciąg soku, no.
Syrop.
Syro,
Esencja, esencja, esencja.
Esencja.
on potrafił wyciągnąć esencję z esencji. No prawdę, szukajcie jego wykładów, gość, no nieprzeciętny umysł.
Słuchaj, ja się z Karoniem raz spotkałem, jak miałem debatę u Roli z takim neobanderowskim, rozumiesz, fąflem.
Rozkładał.
Zapomniałem, jak on się nazywał. Nie wiem, po co ta debata była. Co on miał za zadanie. On udaje Polaka w mediach rosyjskich, tam komuś w mordę dał, tam ktoś mu w mordę dał i on taki do bólu probanderowski. I jak kończyłem
Mhm.
Jak kończyłem, jak wychodziłem tam ze studia od roli, to Karoń właśnie szedł. I podszedłem, przedstawiłem się mu, on się przywitał ze mną i tak chwilę sobie porozmawialiśmy.
Mhm.
No właśnie to była rozmowa o niczym, taka kurtuazyjna, ale mogę powiedzieć, że przyjemna rozmowa, przyjemne spotkanie. Więcej nigdy nie miałem okazji.
Jest nagranie, jak Bąkiewicza pozamiatał po jego zachowaniach w mediach narodowych. Po prostu go pozamiatał.
No to mnie Karoń nie zdążył pozamiatać, bo nie było okazji.
<laughs> Nie, no. Myślę, żeby ci nie pozamiatał, bo bardzo spójne rzeczy, że mówicie.
<laughs> Zauważyłem to, zauważyłem.
No, dobra, no, pozdrawiam.
Wojtek, to powiedz, słuchaj, jakbyś przypadkiem rozmawiał z kurwą normandzką, przypadkiem, to powiedz mu tak, ale ty sprawdź swoje drzewo genealogiczne, bo ty Żydem z kilometra widać, że jesteś Żyd. No.
Walić trąci się żydłacisz.
No.
Rozmowa nastąpi i nie będzie przypadku.
Czołem, Wojciechu.
Na razie.
<laughs> Cześć,
Cześć.
<laughs> Na razie.
witaj, żegnaj, żegnaj, witaj, żegnaj, czyj duch, czyj duch, czyj duch, czyj duch.
Na razie. No, cześć.
Mhm.